Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu. Dzisiaj przychodzę do Ciebie z opowieścią. Było już trochę o teorii, o praktyce, ale dawno nie było opowieści. Dlatego przychodzę do Ciebie z historią, którą przygotowałam na konferencję, na 14. Międzynarodową Konferencję w Warszawie. I właśnie tą opowieścią podzieliłam się z uczestnikami mojego warsztatu. Dlatego tutaj też dzielę się z Wami. Będzie to opowieść o podróży dźwięku przez świat. Zapewne tak jak wiecie, ja jestem <laughs> ogromną miłośniczką różnych opowieści i takich dużych, ale też takich całkiem małych. I to jest jedna z mniejszych opowieści. Podróż dźwięku przez świat. Natomiast ta historia może być początkiem do wielu innych tematów, do tego, aby stworzyć na przykład rytm, jakąś muzykę z tego, co mamy pod ręką, by wejść bardziej i głębiej właśnie w nuty albo w inne rzeczy. Ta historia może być taką odpowiedzią na fundamentalne potrzeby człowieka, gdzie mamy kulturę i sztukę jako jedną z potrzeb duchowych. I właśnie tę historię dzisiaj mam dla Was, więc zaczynamy. Na początku była cisza. Świat dopiero się kształtował. Wirowały planety, formowały się oceany, wzrastały góry, ale nikt jeszcze nie słuchał. Nie było uszu, które mogły usłyszeć huk wybuchającego wulkanu, ani plusku kropli spadającej na liść. Ziemia śpiewała, ale nikt jej nie słyszał. Aż pewnego dnia, gdzieś wśród wodorostów i ciepłych morskich prądów, pojawiło się coś nowego. Życie, które zaczęło słyszeć. Na początku bardzo prosto. Może to był tylko dźwięk fali, może drżenie skały, może bulgotanie w wodzie, ale to wystarczyło. Od tej pory dźwięk miał słuchacza. Z czasem ryby, owady, ptaki, wszyscy zaczęli wykorzystywać dźwięk nie tylko do słuchania, ale też do mówienia. Ptaki zaczęły śpiewać, by znaleźć partnera. Delfiny wołały przez ocean. Nietoperze nauczyły się widzieć dźwiękiem, wysyłając ultradźwięki i odbierając echo. Aż w końcu pojawił się człowiek. I wtedy podróż dźwięku nabrała nowego kierunku. Człowiek nie tylko słyszał i nie tylko mówił. On zaczął tworzyć dźwięki, które niczemu nie służyły, poza tym, że były piękne.
Z kija i skóry zrobił pierwszy bęben. Z kawałka trzciny pierwszy flet. Uderzał w skały, śpiewał do księżyca, szeptał modlitwy do ognia. Dźwięk nie był już tylko informacją, był opowieścią, wspomnieniem, emocją, rytmem życia. Ludzie odkryli, że muzyka potrafi uspokoić albo porwać do tańca, że można opowiadać historię nie tylko słowami, ale dźwiękiem. Z czasem człowiek wymyślił język, setki języków, by mówić o miłości, o gwiazdach, o swoich marzeniach. Wymyślił piosenki, wiersze, instrumenty, radio, telefon, mikrofon, aplikacje muzyczne, słuchawki bezprzewodowe. A dźwięk? Dźwięk wciąż podróżuje, wędruje przez fale powietrza, przez ocean, przez kosmos. Niesie ze sobą śmiech dziecka, echo gór, szept mamy przy łóżku, bicie serca, koncert ulubionego zespołu. I może właśnie teraz, w tej chwili, dźwięk tej historii, mój głos, dotarł właśnie do ciebie. A na koniec tej historii zostawiam Wam jeszcze kilka pytań, które można poruszyć z dziećmi. Kiedy dźwięk się zaczął? Czy był zawsze? Jakie są Twoje ulubione dźwięki? I dlaczego? Czy dźwięk może być niewidzialny? Czy może być sztuką? Czy wiesz, że niektóre zwierzęta widzą dźwięki? Gdybyś miała opowiedzieć historię bez słów, tylko dźwiękiem, jak by brzmiała? I tymi pytaniami kończę tę opowieść, ten dzisiejszy odcinek, krótki, <laughs> krótszy niż zwykle, ale i opowieść jest malutka, przekrojowa, ale taka, od której można wyjść z wieloma różnymi tematami. Jak mieliście okazję usłyszeć, to jest historia, która nawiązuje do tego, o czym rozmawialiśmy przy wielkich lekcjach. O początku, o ciszy, o powstaniu życia na Ziemi, o nadejściu człowieka. I właśnie takie historie, które powtarzają wiele razy to, co już mówiliśmy w tych wielkich opowieściach, mają moc tego, że nasze dzieci, słuchając raz, drugi, trzeci, utrwalają sobie tę wiedzę i łączą kropki dalej. A ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam za ten czas i do usłyszenia w kolejnym podcaście.